Złota rybka w akwarium pływa, ale życzeń raczej nie spełnia. Gdańscy biolodzy z Uniwersytetu Gdańskiego musieli więc liczyć na siebie i Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Dzięki ich dofinansowaniu na Wydziale Biologii stanęło ogromne akwarium, w którym pływa 360 kolorowych ryb.
Są to dosyć ciekawe ryby, mające na przykład zachowania terytorialne, budujące swoje terytorium, broniące terytorium, również mające jeszcze zachowania w przypadku pokarmowych relacji, bardzo różne. Te ryby, które tutaj widzimy w tym akwarium, pochodzą z hodowli, nie zostały wyłowione z jeziora Malawi, ale tam jest ich ojczyzna, tam żyją.
Ten imponujący zbiornik ma 4,5 metra długości i 1,5 metra szerokości. Zawiera 7 tysięcy litrów wody i 4 tony skał. Warunki dla ryb, jak twierdzą eksperci, idealne do mieszkania i rozmnażania.
Mamy nadzieję, że zapanuje tutaj taka swoistego rodzaju równowaga, ponieważ są tutaj też gatunki drapieżne, żywiące się bardzo często w naturze narybkiem. I w tych szczelinach skalnych narybek powinien się rozwijać i przeżywać, częściowo przeżywać, częściowo nie. Także ta równowaga w tej wielkości akwarium powinna być zachowana.
Obserwowanie ryb w akwarium ma w przyszłości służyć pracom badawczym pracowników i studentów, którzy już teraz z zainteresowaniem podchodzą do nowych mieszkańców wydziału.
Przyciąga ludzi, przyciąga wzrok, bo pielęgnice są ładne i kolorowe. Kiedyś będą większe.
Wygląda bardzo nowocześnie i z pewnością no, wygląda fajnie.
Na pewno przydadzą się do rozładowania stresu przed egzaminami.
Akwarium, które jest miniaturą afrykańskiego jeziora Malawi, można podziwiać na Wydziale Biologii przy ulicy Wita Stwosza 59.